Siema, witam was w kolejnym filmie. Jeżeli chcecie wygrać tego kałacha, to wystarczy tylko zostawić lajka, suba oraz napisać komentarz. Wyniki oczywiście w następnym odcinku. Siema, w dzisiejszym filmie porozmawiamy o tym, dlaczego Sztokholm jest skazany na sukces według mnie. Pamiętajcie, że filmik nie jest poradą inwestycyjną, ale moim przemyśleniem na temat starego eventu. Możecie się ze mną zgodzić lub nie zgodzić, ja często lubię poczytać wasze komentarze. Ogólnie ja uważam, że Sztokholm aktualnie nie jest dobrym eventem do inwestycji. Dlaczego? Dlatego, że Sztokholm jest takim naprawdę turbo long termem. Przez ten czas możecie zrobić dużo więcej inwestycji na X2 czy nawet X4. Więc po co jest ten film? Ten film pokaże, jak ja patrzę na ten event i jak ja na niego się zaopatruję. Bo zobaczmy cenę kapsuł, które mają parę lat. Mniej więcej są starsze od Sztokholmu. I mają one już na sobie taki prestiż minionych wydarzeń. Nie ma aktualnie żadnej, które są w takiej przedziale cenowym od 20 do 80 zł, które są na zasadzie wysokie ryzyko, ogromne zyski. Bo zazwyczaj są to kapsuły, które są dosyć uśrednione. Co to znaczy uśrednione? Czyli takie, że na przykład otwieracie kapsułę, no i nie tracicie 90% ceny tej kapsuły przez trafienie jakiejś naklejki, która kosztuje złotówkę. Tylko te naklejki są tak uśrednione do ceny kapsuły. Dlaczego wysokie ryzyko, wysoka wygrana? Dajmy sobie na przykład jakąś naklejkę, na przykład Pain Gaming Holo, której według statystyk ogólnie było 13 tysięcy, a już jest wyklejonej 7 tysięcy. To nawet jakby ludzie ją wyklejali około 300 naklejek rocznie, zmniejszenie tego supply'u musi wpłynąć w jakiś sposób na cenę naklejki. Powiesz mi, że pewnie dużo więcej zyskasz, zarabiając na naklejkach z Kopenhagi. I tak, masz rację. Ale ja patrzę na to jako na takiego typowego pewniaka, w którym warto lokować pieniądze, gdy nie wiesz, na co je przeznaczyć. Tam jest jeszcze więcej naklejek, które mają duży potencjał. Dajmy przykładowo naklejkę Team Spirit, która moim zdaniem jest najładniejszą naklejką drużyny w wersji holograficznej. Jest ona czarna, a teraz dobrze wiemy, że wychodzą tylko wersje białe, a jednak czarne pasuje bardziej do skinów typu na przykład Printstream, a białe to już tak bardzo często gryzą się ze skinami. Też warto podkreślić, że drużyna ma ostatnio bardzo duży hype przez Donka i przez ich fenomenalną formę. Oraz też podkreślić duży fanbase Rosjan. Przy tym jak supply jej będzie spadał, a hype utrzyma się albo nawet wzrośnie, porównując z tym poziomem, który jest aktualnie, to nawet niedługo cena 70 zł mnie na tym nie zdziwi. Kolejnym przykładem może być naklejka Big, która jest ich najładniejszą naklejką i tu nie ma nikt żadnego podjazdu. Też ma dosyć fajne perspektywy, jeżeli chodzi o wzrosty, tak samo jak Copenhagen Flames, które więcej się nie powtórzy, bo drużyna zbankrutowała i już więcej ich na scenie nie zobaczymy.
Naklejalność też jej jest dosyć ogromna, bo pasuje ona na większość skinów. I uznajmy, że te naklejki muszą wzrosnąć, bo innej opcji raczej tutaj nie przewiduję, ponieważ z takim supplyem staną się one mega rzadkie, przez co będzie musiało to oddziaływać na cenę, co sprawi, że ROI tej kapsułki wzrośnie. Aczkolwiek będziemy mieli tam dalej niektóre bardzo nisko wycenione naklejki, więc pojawi nam się na rynku taka kapsułka, która będzie miała w sobie wysokie ryzyko i ogromny profit. Bo na przykład kupując taką kapsułkę, dajmy to na to, wtedy za 15 zł będziemy mogli trafić naklejkę za stówę, jak i naklejkę za złotówkę. To naprawdę takiej kapsuły w takich cenach już dawno nie było. A naprawdę musicie przyznać mi, że bardzo dużo osób lubi ryzyko, lubi zaryzykować, żeby zyskać ogromną wygraną.